Witajcie, to ja tak w nowym odcinek sobie zagrajmy Pokemon Sapphire. W tym odcinku ruszam w dalszą podróż, nie wiem, czy miało iść tam, czy to miało iść tam, mam pustkę w głowie, ostatnio grałem w Sapphire. Ojoj. Sorry, ale ostatnim razem, kilka tam dni wcześniej, dni albo coś tam w tym stylu, straciłem save'a. Muszę walczyć o... Musiałem walczyć niektóre kawałki od nowa. Więc teraz ym, chcę dostać y, to, co dostałem. A i tak właśnie. No nara. Coś myślałem o tym, coś tutaj miałem zrobić. Tu. Mhm. Tak, chyba tak. Tak, myślę, że to... Tędy trzeba iść teraz? Tak. H M cztery dostałem, um, to jest chyba... E, Strange? Strange, tak, dobrze myślę. Dzięki niemu będziemy mogli przez... O, Wanda! Ta, co nie chciała Niemca! Tak. Więc ruszamy tu. Chcę Max Ether dostać przy okazji. Będziemy teraz tak bez sensu biegać, bo zapomniałem, jak tutaj się w miarę co robiło. Będę... Is there a city? Mam Strange, a. Mam Strange'a. <laughs> Yeah. Zdycha, zdycha. Może tutaj. Dobra, lecimy to. Road szesnaście. Co to za road? Więc śmij to. H P P up. H. Ty co tutaj robisz? Eee, nowek. J. Tu nic ciekawego nie ma.
Dobra. Możemy iść tam, dalej, tu, tu i tam i tu. Więc tak, ym, pamiętam. Ojoj. Jak najszybciej wyjść. Strasznie laguje, nie wiem dlaczego. To takie, aż tak mocno woje mój procesor, że nie daje sobie rady z takim cieniastym. Mm, nie wiem. Yy, za szybko tego się nie dowie raczej, więc tu jakoś trzeba iść. Nie tędy. Pewno nie. Jak to przyszło? Szedło raczej. Ja mam jakiś cel, więc co miałem zrobić? Tak, wszystko zapomniałem. W tej chwili jestem pustka w głowie. Tak mnie to męczy teraz. No. Tylko i tam nie wziąłem? No wziąłem. Mm. Dziwne. Mm. Próbuję wrócić na właściwie. Zrobię. Dobra, jestem z powrotem, przyszedłem do tego miasta tutaj, o. Mm, ponieważ tutaj można gdzieś iść. Uuu, zapomniałem, że tu już... <sighs> Bo biegałem się chwilę, to cały czas na przyspieszeniu szukałem e, miejsca, gdzie miałem iść, bo zapomniałem ogólnie wszystko. To z dwa tygodnie... Nie no, z więcej. Miesiąc nie widziałem w ogóle tej gry już. I nie... I straciłem pamięć ogólnie, jak chodzi o to, co miałem gdzie iść. Wszystko potem miałem zaplanowane. Się zeszło, że to mi się już trochę nie chciało, trochę nie. To, to jest nudna walka, ją wy... wyciąłem ją. Mm, tutaj jestem blisko gdzieś. Mm, yy, szlaku rowerowego, czy jak to się nazywa. To chyba to. Mm-mm, tu jest gościu. Mm, to kawałek dalej chyba było. Mm-mm, nie tutaj w ogóle to nie ten teren. Trzeba iść w dół. Tu są rowerki. O, do, do góry, nie? Yy, ten teren. Dokładnie.
Tutaj jest yy, tam dalej pustynia, czyli nadal nie mogę wejść? Tak, nie mogę dalej wejść, yy, więc teraz przejdę się tam. I ta walka nie była? Aha. Dobra. Trochę ją przyspieszę. Nie robię dalej na... No i jeszcze tak, ale ta walka już chyba była, więc ją... No już skończę ją. Trochę jestem... Ogólnie zastanawiam się, czy nie skończyć tej serii jak najszybciej, bo już mnie tak... Tak trochę namęczy. Ogólnie już mi się nie chciało w ogóle jej nagrywać ostatnimi czasy, ale może to minie, bo tak ostatnimi czasy dużo czasu spędzałem przy innych grach i to tak zaczynam po prostu łapać wszystko, zaczyna mi się tak chcieć coraz bardziej. Mam nadzieję, że tak nie obrazicie się z tego powodu. O, dopiero teraz będę mógł tam ojść. O, tutaj pokonam tego gościa. Muszę zrobić... Dobra, jestem. I tutaj oj. Tu możemy wejść teraz, bo oni blokowali to przedtem. I zaraz mogę sobie pojechać tym wyciągiem. Tak. Uuu. Ale ogólnie to teraz tutaj sobie zatrzymam się przed tym wyciągiem, sejwuję i idę. I pożegnamy się tutaj w tym odcinku. W następnym odcinku Jax Forest Team Aqua Team Magma. Haha. Ciąg dalszy tych pojedynków. Sorry za te lagi, ale coś tu trochę rzeczy robi się. Dobra, nara. Witajcie z powrotem. To miał być um, osobny odcinek, ale ponieważ zobaczyłem, że tamten odcinek trwał tylko siedem minut, to mi się zrobiło żal i szkoda go ruszać. I nagrałem, e, nagrałem, nagrałem właśnie tak to resztę. Nagrałem w tej chwili też, co nie? Dla was to już czas przeszły, ale dla mnie teraźniejszość. Och, Jax! Co tam się dzieje? What the fuck? Mm. Połączyli swoje siły. B B B. Pokój. To walczmy.
Jax Forest, Team Aqua i Team Magma. Decydujące starcie, je, je. Glaceon. Ojoj, don't P P. Pursuit. No jest przewaga levelowa, ale jeśli zabierze więcej niż pięć, to, to mnie to zdenerwuje. A ty siedem zabrałeś, cwaniaczku. I koniec. Mm, sprzedam um, Xpshera od Siena. Niech walczy na przykład z Gomezem. On wszystko wyciąga na hita, ponieważ jest silny. Dajesz, dajesz, dajesz. Antrest. Prawda moich dłoni. <laughs> Haha. I nara. Widzicie, moje półki trochę wyszły do góry strasznie. Na tych ścinającach wszystkich. E, jeden z dwóch. Mhm. Mamy jakiegoś Bob ma itema. Item take. Proteiny. Mm, super potion. No nie zregenerowało do końca. Jeszcze dużo, bo to samo się Bobie zbiera często tym. Walczmy z nimi, potem Team Aqua. Rozwalimy i zwalimy tego całego bossa. I dokładnie Ka Karwachna. Ech. Co będzie innego poka wziąć. Boom. Ich moc. Tam, jak to się nazywa dokładnie, to się nazywa Raw Skin. Chodzi o to, że mają e, skórę taką. Co za pok? Um, Siena. Quick Attack. Zwiększyłeś sobie atak, to ci nic nie da. No, oczywiście mam jeszcze inne poki. Jak się Glaceon zmęczy, to mogę do innego wystawić. To nie jest dla mnie problem. Greya. Come back. Gray zagryje wszystko. Jak ma jeszcze um, gryzienie. Mm, ma, oczywiście nie używałem go dawno, więc... <laughs> Oczywiście nagrywałem to w poprzednią część, połowę tego odcinka nagrywałem wczoraj, a połowę nagrywam to teraz, te siedem minut pierwsze. Dobra. Mogę ruszać dalej. Powstrzymajmy Team Aqua. Trzeci, coś tam. Fight. Teraz słuchaj, <laughs> haha. Morze jest wszystkim. Walcz! No powinieneś ze mną walczyć? Tak. Ale fajna muzyczka. Archie. Gdzie na Russian. No, levelowe różnice są. Uuu. Czemu to tak? Trafialność spadła. To może zostawię go. Silniejszy. Dobra, nie, sam się prosiliście. Większy kaliber. <laughs> Bob! <laughs> Gomez, wyjdź. O, mogę weźmie. No, no to sorry. Problem masz. Arm Thrust. Thrust. Zapomniałem sprawdzić, co to znaczy thrust. Dobra, dawać szybciej, bo... Ojoj. Arch Leader. Knock off. Killing. Ale mu przypieprzyłem. Ale on ma siłę. Używanie ruchów latających. Siła. O Jezu, jak się tutaj zabije, to użyję Bulk Upa. No nie zabiło mnie to. Użyję Bulk Upa i użyję Arm Thrusta teraz chyba. Zobaczymy. Trzecia kolej teraz. Jego. Chyba przegrała. No. Kurde, szkoda. Ogólnie to jest to wina tego, że Ja to zniszczę go. Wygram tą walkę, bo nie ma innej opcji, ja jestem silny. To będzie moja Greya i tam dalej, cała moja armia. O ty Mendo, ty użyjesz tego, a ja użyję. Proszę bardzo. Też mam moc. Pocisz się. Bite. Trafię? No, oczywiście. Dobra, ta walka robi się już nudna. Swagger. Swagger. Nie, no to jest męcząca walka. Sharpedo. Storm. Jeszcze zapomniałem, że Storm mam. Thunderwave. Spark. Koniec Sharpedo chyba to. Aha, to jest y, pok wodny. Oczywiście ma... Pum pum pum. Team Aqua i Team Magma. Mamy meteoryt. Co się stało? Nie, raczej nic. Wyjdźmy stąd. Teraz nie blokują czegoś już te frajery. Ojoj. Gdzieś tu jest na dół. To get pass. Um, kolejna walka. Więc trochę może ten odcinek się przedłuży. Bo się tutaj wbiłem. Hmm, zapomniałem zrobić poki tego jeszcze. Dobra, trochę przyspieszę. Chcę to skończyć już ten odcinek i save'ować po prostu. Ojoj, zostało mi tylko absorb. Ty głupi Taillow, nie może pokonać mnie, o nie, na szczęście nie. Dobra. Mm, trafię na jakiś bezpieczny teren. Pack is foul. Yy, mam. Czekajcie.
Rower. Aha, no faktycznie. Machop, znam Machopa. Jesteśmy Road dwanaście. Dobra, sejwuję sobie tutaj. Więc um, uzbrałem najpierw poki. Więc nara ludzie, do następnego odcinka. Żegnam was.